Homofilny u dzieci, w którym ten chłopiec się znajduje, czyli rzeczywiście w tym okresie dzieciaki powinny ciągnąć do swojej płci, tak? Czyli jeśli widzimy, że dziecko w okresie 6, 7, 8 lat, czyli początku szkoły podstawowej, w okresie homofilnym, tak? Czyli takim, gdzie powinno go ciągnąć do zabaw z płcią swoją, tak? Czyli chłopiec bawi się z chłopcami, dziewczynka z dziewczynkami w tym okresie. Dziewczynkę ciągnie do tego, żeby spędzać więcej czasu z mamą, a chłopca zwykle, żeby spędzać więcej czasu z tatą, no albo jakimiś innymi osobami właśnie swojej płci, jeśli tych opiekunów brakuje, tak, tych pierwotnych. W związku z tym jest to taki okres, który bardzo często u osób zarówno z zaburzeniami tożsamości płciowej, ale też osób, które później, które są o orientacji homoseksualnej, właśnie takie zachowania występują, tak? Czyli to jakby zaprzeczenie temu okresowi homofilnemu, czyli chłopca ciągnie bardziej do dziewczynek, a dziewczynkę bardziej do chłopców, to jak najbardziej jest to taki objaw, który może wskazywać na zaburzenia. Natomiast faza faliczna to szczytowe zainteresowanie narządami płciowymi. Tutaj masturbacja rozwojowa dalej trwa, dzieciaki pokazują sobie nawzajem swoje narządy płciowe, bawią się w doktora, bawią się w inne rzeczy, tak, są mega zainteresowane tym, jakie są różnice pomiędzy ludźmi, jeśli chodzi o narządy płciowe i tak dalej. Spotykają się z innymi dziećmi, tak, czyli w przedszkolu idą do przedszkola, spotykają inne dzieci i nagle okazuje się, że każde z tych dzieci ma inne pojęcie na temat seksualności. Między innymi oczywiście porównują swoje rodziny, jak to u nich wygląda, jak wygląda emocjonalność, co robi mama, co robi tata i między innymi też porównują to podejście do seksualności i stykają się jakby z nowymi ideami i z innymi nowymi sposobami, tak, rozumienia pewnych rzeczy. W tym wieku już dziecko w fazie falicznej zadaje pytania odnośnie pochodzenia dzieci. Czyli skąd się biorą dzieci, skąd się wziąłem w brzuchu mamy.